Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Niestety pomyliłem się i nie włączyłem sobie nagrywania, ale dobra. Co tutaj Chris robi? Chris tłucze już. Chris sobie tłucze nawożenie. Załącz nawigację. Zobaczcie, jak moja piękna gleba. Daszek do góry. Mogą sobie wziąć okulary. Daszek do góry. I lecimy. Lecimy tutaj z solą potasową. Dzisiaj pojechałem z żoną. Żona mówi, chcę kierować. No to zapięliśmy dwie przyczepy. No i pojechaliśmy po ten nawóz. W jedną stronę ona kierowała, w drugą ja chciałem właśnie zobaczyć, jak będzie szedł z tymi przyczepami. I jej zabrałem. Jak to się mówi, nie ma czasu, jak się da, to się jedzie. Żartuję, no dzisiaj bym chciał... Zbijam sobie dawki na górze. Standardowo. No, sto dwadzieścia kilo. Lecę sobie. Ogólnie sobie ustaliłem około stu pięćdziesięciu kilo potasu. Oczywiście nie w czystym składniku, w czystym jest dziewięćdziesiąt. I tu moje rędzinki, patrzcie, co one tutaj zrobiły. O! Co one tutaj narobiły? O, chyba jednak zostanę na D jeden, to tak jest trzynaście na godzinę. Chyba jednak zostanę na D jeden. Nie będę się mocno tutaj wygłupiał. No, ale moje rędzinki co wniosły, że jak ta woda sobie płynęła, to miała się gdzie zatrzymywać, tak? Mam nadzieję, że ta kamera w końcu nagrywa, bo ech, one miały się gdzie zatrzymywać. Jeszcze był pomysł przeryć w poprzek te pole, ale myślę potem, jak ja to będę jeździł, potem wie zęby wybiję. No i dlatego sobie jeżdżę tak. Wziąłem sobie, zaaplikowałem rozsiewacz, przełożyłem z Kuboty wszystkie te kable, czujniki do John Deere'a, dlatego że tu jest wałek ekonomiczny, a tu przy tym rozsiewaczu trzeba mieć wysokie obroty. Powinienem pewnie jechać mieć na pięćset czterdzieści, na sobie jadę tam pięćset, pięćset dwadzieścia, on jest tutaj przy John Deere wysoko zawieszony. To jest gruba granula i myślę, że myślę, że on sobie tutaj będzie sobie jakoś radził. Zobacz, tak szybko jadę, nie nadążę liczyć. No, tu powinno być. Metr, dobra, metr to my skręcimy. Metr to my skręcimy.
Metto my sobie skręcimy. Pokażcie tutaj. On tu powinien przy dziesięciu na godzinach jechać pod trójkę. Coś nie mogę tej wartości kalibracji ustawić. Dobra, może tak te sto pięćdziesiąt trzymajmy, to mu wyjdzie ze sto trzydzieści, no to też będzie dobrze. Też będzie dobrze. Tak, grzejemy tutaj se tłoki w John Deere'ku. Chrisu sobie leci szybko. O, ale co tam się dzieje? No dobra, pierwszy rozsiewacz trzeba wysiać i wtedy będziemy tutaj sobie wprowadzać, bo najpierw miałem inną kalibrację. Powinno, im więcej, powinien tym więcej siać, no. Według przy tym, no to powinno być to na trójce i dziesięć na godzinę i wychodziłoby sto czterdzieści pięć kilo. No, on ma do, przy dwunastu na trójce. No to wtedy by wychodziło gdzieś w granicach właśnie tych stu trzydziestu pięciu. Chyba że jeszcze zrobię ten numer. Yy, menu szybko. Wartość kalibracji. A coś pamiętam, że to chyba było im więcej, tym lepiej. No zobaczymy. Damy mu dwadzieścia trzy. Co on teraz otworzy? Aha, bieg sobie wyrzuciłem. To może tutaj sobie przejdę na C. No to jeszcze dwa. No i zobaczcie. To już nie ma na co z tym nawozem czekać. Dobra, on mnie tu zainformował. Ja sobie zaraz tu całkiem gdzieś tu przelecę sobie na tym. Nie, na trójce. O, osiągnę dziesięć na godzinę i zobaczę teraz. Nie, teraz jeszcze gorzej. A ciekawe czy... O nie, musiałbym się zatrzymać. Musiałbym się teraz zatrzymać. Menu Enter, czyli na dół. Czyli na dół na to wygląda, bo tak chyba jest jeszcze gorzej. dwadzieścia jeden, dobra. Cofnę się trochę, żeby się rozpędzić. On sobie to narysuje. Ale to nieważne. To nieważne, dobra. Jedziemy sobie dziesięć na godzinę. Jest dziesięć na nawigacji. dziewięć osiem na monitorze.
Coś on tutaj, coś on tutaj mi jeszcze za mało, żeby ta wartość tutaj z czujnika, no ale te trzy dziesiąte na godzinę to chyba nie ma wielkiego znaczenia moim zdaniem. Ach, zjadę do dołu i zobaczę. Albo zobaczymy tak. No to dopiero by siał około stu pięćdziesięciu na stu siedemdziesięciu. Czyli dobrze myślałem, że dwadzieścia kilo jest mniej. No. To tu na dole można dać więcej. Na górze można dać mniej. Albo jeszcze spróbować tą wartość, wartość zmienić. Jeszcze raz tą wartość zmienić, póki on sobie tutaj, póki on sobie tutaj jak jest dwadzieścia jeden, a może w drugą stronę trzeba pójść. Już nie pamiętam właśnie jak to było z tym, instrukcji nie przeglądnąłem. O, tego poniesło. dwadzieścia cztery bym dał? Nie, dwadzieścia trzy miałem. Bo nie pamiętam jak to było. Czy zbijając na dół zwiększał? No zobaczymy. Zobaczymy. To taki trochę vlog z ustawień. Ale wy się tym nie przejmujcie, patrzcie na pole, bo zaraz słońce już na moje szczęście ciapnie. Ja się znowu rozpędzę do zadanych dziesięciu. Dobra, nie włączyłem sobie nawigacji. To sobie mogę cofnąć. Nie, jednak na odwrót. Im mniej, tym więcej sypie. No to już dzięki temu o, gdzieś dwadzieścia i pół, bo dwadzieścia jeden miałem. Enter. Dobra. I jeszcze raz, tu sobie zaznaczymy, że byliśmy. O, widzicie, raz jeden przecinek cztery metra skręć, no to dobrze, bo źle wjechałem. Sypie. Gazujemy. zero przecinek cztery skręć, no. No i można powiedzieć, że wyjdzie idealnie praktycznie. Na monitorze na lewo zakładka. Ale mnie teraz ile on otworzył? O, prawie trzy.
Czyli ta sól jest inna, bo ja to biorę z aplikacji. Teraz tutaj ile otworzył? Teraz sypię sto pięćdziesiąt. No, dwa na godzinę więcej. sto sześćdziesiąt pięć. Zwolnię. Zwolnię. O, gdzie rolniku jedziesz? Zwolnię zobaczyć. No jakby wszystko grało, no to tak o, wychodziłoby, że to jest sto pięćdziesiąt kilo. No, czyli piętnaście kilo więcej. Dobra. To już się nie będę zastanawiał. No wszystko się okaże po pierwszym przejeździe. Po pierwszym przejeździe. A może zrobimy taki numer. A może nie róbmy takich numerów. pięć siedemdziesiąt, tak jest. Wyłączę sobie wałek. sto pięćdziesiąt. Wyłączę sobie wałek. Wyjdę wam tutaj. Dzisiaj taki jestem trochę roz-, rozbiegany myślami, ale zobaczymy, jak będzie źle, no to po prostu go nie wrzucę. pięć siedemdziesiąt, pięć i pół jest. No, leży sobie sól. No i teraz ta sól będzie w tych moich dołkach. Zobaczcie, jak tutaj na tych dołkach, jak widać, rzeczywiście ta woda tutaj spływała. A! Podnosiłem burtę, taka ciężka franca, mnie teraz plecy bolą. No ale trudno, o. I to Chrisu pięknie talerzóweczką pomiesza. Ślicznie. Na razie niech jeszcze dołki, jutro ma padać deszcz. No coś tu jest, no. Jest trochę czerwono. No jakby było dwieście pięćdziesiąt kilo, to byłoby bardziej czerwono. Ale bierzmy siły za zamiary. No tu nie będzie piętnaście ton kukurydzy. Tu jak średnio dych, dycha wyjdzie, to trzeba będzie się cieszyć. Tak jest. No i taka sobie po prostu, o, zobaczcie. Cyk. W rączce się fajnie tutaj wszystko rozpada. Także tutaj talerzówą przemieszamy. Nawet powiem wam, zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądał marzec, bo może jeszcze R S M na to wszystko pójdzie. W dawce tych stu pięćdziesięciu czy dwustu litrów z siarką. Yy, albo trzydziestka, no zobaczymy. I zobaczymy, jak to czas przyniesie, bo fajnie byłoby właśnie przed, przed talerzówką rzucić tego R S M-u i niech on sobie tutaj już powoli czeka, niech tą słomę też będzie tutaj gryzł. Będzie już ją tam rozkładał. No to trzeba będzie takie z osiem centymetrów zrobić. No zobaczymy, jak się tutaj wszystko ułoży. Tymczasem do usłyszenia.